Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać Rivals. Zostawcie łapkę w górę i suba. I w dzisiejszym odcinku muszę, nie mogę, jak zginę, to muszę zmieniać broń, widzowie, w dzisiejszym odcinku. To widzimy się grze. I dobrego oglądania zapraszam. Dobra, już nas przeportowało nas. Widzowie, zostawcie lajka i suba ze dzwonkiem. O, niestety oni chcą domu. Biorę snajper, pistolet, śmietnik i zostawmy tu trzy bronie ulubione. On też ma śmietnik. Widzowie, widzowie. Ale piękny headshotcik. O kurde, widzowie, zginąłem. Ale triczków, triki. No, widzę. O. Przybliż sobie. Wtedy łatwiej jest. O, biję go. Ciekawe, ile ma HP. On ma mało HP niestety, widzowie. O, tam jest. Chyba przegramy to. Przegramy to, widzowie, niestety. No, przegramy to. No. Sobie jeszcze raz mówię, żebyście zostawili lajka, subskrypcję z dzwonkiem i robię następny odcinek. Widzowie. Honestly.
Dobra, widzowie, udało nam się wygrać. Ja, boy. O. O. O, widzowie, kurde, przegramy to, niestety. Ale bardzo dużo im HP. Miał tak mało HP, niestety. Widzowie, zginęliśmy, czyli muszę zmienić zestaw. RPG. Nie umiem grać, ale na dodatek mam to. O. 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 Nie, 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 nie. O! Nie, nie, nie. O! Nie, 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 nie. O. O, dobrze. Prawie byśmy zginęli, widzowie. Wie. A. Ale zostaje nam ten. Coś tu. O! Dobrze, widzowie! Tak! Widzowie! My musimy wygrać. To jest mój tylko zestaw. Po zginięciu. O!
O! O! Nie udało nam się, widzowie. Zginęliśmy. Ale i tak mamy najwięcej. Musimy zmienić. Łuk? Czy ja nie umiem nawet grać z łuku? O! O! Nie, nie, nie. Dobrze, no kurde, zginęliśmy. Ale i tak ma mało HP, widzowie. Wygramy to. Jaki headshot, zginęliśmy. Kurde, widzowie, musimy zmienić. RPG. Dobra. Spróbuję ich innego z nich. O. O. Dobra, widzowie. Niestety zginęłam, muszę zmienić znowu zestaw. O nie, nagła śmierć. Dobra, nagła śmierć. Garnet! O! Dobrze, katana. O! O! Dobra, widzowie, zginąłem. Ale kto ma najwięcej? Ja czy on? Ja mam najwięcej, dobrze. Dobra. Wygraliśmy, więc obie. I jeszcze ostatnia runda. To jest już ostatnia, widzowie. No bo dzisiaj muszę trochę krócej. Albo nie. Muszę krócej, niestety, widzowie. Czasami muszę. Jak przegram już tą rundę, to kupuję skrzynię. Aż 3, bo mam 15, a każda skrzynia kosztuje aż po 5.
Ale obym, żebyśmy wygrali. Budowa, tak. Tak. Dobra. Snajpasy za... Co ja zrobiłem? Nie chciałem tego! Będę musiał jeszcze raz wybrać, bo ja chciałem coś innego, tylko źle mi się... Tylko źle trafiłem. Widzowie, niestety. No widzowie. Muszę jeszcze raz zmienić. Snajpa. O, dobrze. Okej, widzowie, ta gra jest mega OP. O, nie! Dobrze. Dobrze, widzowie. Wie? O, tam jest. Idę do niego. Prawie bym zginął. O, mam szczęście. O nie! Straciłem HP. O my god. Kurde, widzowie, zginęliśmy. Musimy zmienić. Taki nubek mnie pokonał. Gambling! Jak z tego mam wygrać? Dobra, trzeba. No, kurde, widzowie, było tak blisko! Było tak blisko na dźwig. Niestety zginęliśmy. Mam nowy sposób, widzowie. No. Ale mi się nie udało, widzowie, bo za daleko. Dobra. Oj, kurde, zapomniałem. Dobra, czasami takie. Kurde, nie udało mi się, widzowie. Muszę zmienić. Zginął, widzowie. <clears throat> O, spadł. Muszę znowu zmienić broń. Op. To.
Wygraliśmy. Dobra, widzowie. Wygraliśmy to, moja już skończyłem grać, widzowie, i mamy piątą pasję. Dobra, dziękuję wam. Do zobaczenia. I zostawcie lajka i subskrypcję pod tym kanałem. Pa!